Moi kochani, bitwa się dalej toczy. Z miłości do księdza kardynała. I skoro jest cisza i pokój, jestem zmuszony do zachowania dyplomatycznego milczenia, ale kiedy oni przekroczą kolejną strunę, ja wam kolejne pisma pokażę. Po prostu tak jak uderzyli we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku, udostępniłem wszystkie pisma, te, które prowadziłem dialog, więc bądźcie spokojni. Dla dobra ciszy sprawy zachowuję milczenie, modlę się. Nie atakują, nie rozpoczynają wojny. Ja też armat nie wyciągam. We wrześniu dwa tysiące piętnastego wyciągnąłem pierwszą armatę. Na razie na dwa lata wystarczyło. Zaznaczam, bo jestem dżentelmenem, nie? Wykonałem ruchy, które, o których wiedzą, że jak zaczną, spalona ziemia. Bo kapłaństwa nie dam odebrać tak sobie. Mogą mnie zamordować, pluć, wytrzymam. Ale kapłaństwa nie dam sobie odebrać. Żeby mi rozpoczęli jakieś procesy cywilne, karne, nie wiadomo co. Bo kapłaństwo jest dane raz na zawsze, tego nie ma. Można ukarać, odesłać do tego, ale trzeba pokazać winę. To tyle takiego wyjaśnienia, żebyście byli spokojni. Cisza zawsze jest przed burzą.